Dużo pewności siebie w ataku, dużo rzutów za trzy. E, świetne pana asysty. Mimo wszystko czego zabrakło? Oprócz śniegu.
Siły i troszeczkę umiejętności. Nie oszukujmy się, mając e, e, otwarte rzuty i możliwość e, wykończenia akcji. E, gdzieś tej dokładności zabrakło i to było widoczne. E, mówię, my, e, pomimo tego, że ja, Michał Gabiński, e, Danny Gibson i, a, i gdzieś Maciek Wojciechowski jesteśmy bardziej doświadczeni, to jednak łącznie z obcokrajowcami, może ja to powtarzam, ale, ale tak jest, jesteśmy młodą ekipą, jeszcze niedoświadczoną, jeszcze nie umiejącą tak sobie świetnie radzić e, w grze z poukładaną e, obroną, jaką e, no niewątpliwie dzisiaj zaprezentowała drużyna Anwilu Włocławek. Także ja jestem dumny ze, ze swojej ekipy, ze, ze chłopaków. Dzisiaj naprawdę daliśmy maksa. Myślę, że byliśmy równorzędnym, z, równorzędną drużyną, równorzędnym przeciwnikiem przez około trzydzieści dwie minuty. A te trójki dzisiaj się akurat uruchomiły w, w drużynie z Włocławka. Cóż, czapki z głów.
Wyszliście do meczu z mistrzem Polski bardzo skoncentrowani, bez kompleksów. Wywieraliście ogromny wpływ pod koszem. Zmiana trenera wpłynęła na to?
Powtarzaliśmy sobie cały czas, że musimy grać agresywnie. Trener mówi, że agresja, agresja, jeszcze raz agresja, bo bez niej nie ma, nie, nie ma zespołowej obrony. I oczywiście nie, po, nie powiem, broń Boże, że nagle zaczęliśmy chcieć, bo nie, bo za trenera Adamka też chcie, e, chcieliśmy, tylko, tylko nie, nie, nie wychodziło tak, jak wszyscy sobie e, zaplanowaliśmy. Dzisiaj postanowiliśmy, że e, to może być sytuacja tylko wygrana dla nas. Jeżeli e, przegramy, nikt na nas nie stawiał, ale jeżeli już mamy przegrać, to już zróbmy to naprawdę na takich warunkach, na których chcemy, czyli dajmy z siebie maksa. Myślę, że każdy z chłopaków może z podniesioną głową wychodzić z hali mistrzów.
Dwie pierwsze kwarty dotrzymywaliście kro- kroku Anwilowi. Co się stało po przerwie?
Przepraszam?
Dwie pierwsze, w dwóch pierwszych kwartach dotrzymywaliście kroku Anwilowi. Co się stało po przerwie?
No tak, myślę, że jeszcze trzecia kwarta nie była zła, natomiast uruchomiły się, mówię, te trójki. E, bodajże Lido trafił e, dwa czy trzy razy z rzędu, Chase Simon poprawił, dzisiaj świetnie dysponowany był e, w pewnym e, fragmencie gry Freimanis, e, wykorzystywali skrzętnie też grę e, tyłem do kosza, z nim przewaga wzrostu nad naszymi czwórkami, nad Michałem Gabińskim i e, Andy Krabaszem była widoczna. No ale no, no mówię, no, gdzieś talentu, umiejętności i niewątpliwie sił i szczęścia zabrakło e, już w końcówce. E, ale z takim nastawieniem e, myślę, że patrzę optymistycznie w przyszłość i e, ten mecz, który, który mogliśmy wygrać, to byłby tylko in plus dla nas. Są spotkania, które my musimy wygrywać, chociażby jak ten ostatni z Gliwiczanami. Także e, fajnie możemy, mówię, wychodzić z podniesioną głową w skali mistrzów, ale już przygotowywać się od jutra do, do tego meczu z Lublinem, bo to jest piekielnie dla nas spotkanie.
Dla pana wyjątkowy powrót. Cztery lata spędził pan we Włocławku. Rozpraszali koledzy z poprzedniego sezonu przed meczem, zapraszali na herbatę.
Nie, nie było takiej, nie było, nie było takich zaproszeń, bo spotkaliśmy się gdzieś wcześniej na treningu wieczornym, ale myślę, że same uprzejmości były wymieniane. Ja wiele dobrych wspomnień mam z tym miejscem, a bardzo dobrze się znam z chłopakami. No, spędziliśmy niewiarygodny sezon z tymi, co oczywiście zostali tutaj. Mówię o Chase'ie, Igorze i Szymonie. Mamy z nimi, mam z nimi wspaniały kontakt nawet do, do dnia dzisiejszego. No nic, no naprawdę chciałem bardzo wygrać, ale stało się jak się stało. Nie będę, nie będę e, kłamał, że nie przyjechałem tutaj, żeby utrzeć nosa mistrzowi Polski, ale mówię, no stało się jak się stało i e, teraz koncentracja już na następnym spotkaniu.
Taki jest sport. Ja bardzo dziękuję za rozmowę, a my wracamy do naszych komentatorów.
Dziękujemy.